Hej, z tej strony Eleven, a to jest ponownie The Escapists. Um, dowiedzmy się, kogo przeszukują, ponieważ jesteśmy powoli... O, kogoś tu sklepali. Staszek, dwie beczki penarium, co ode mnie dostał. Możemy je użyć jeszcze raz. E, golarka... Oni to widzieli, będą do mnie strzelać, by nie możecie! No nie, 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 nie. Wgrywamy jeszcze raz, sorry. Wgrywamy jeszcze raz cały dzień, bo ja miałem zbyt dobry ekwipunek, żebyście mogli mi po prostu tak sklepać, ale nie ma to jak od razu dostać wpierdol na sam początek odcinka. A jak? Skopem! No nieważne, no, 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 no głupio zrobiłem, no głupio zrobiłem, trudno. Tak, tak, tak to już jest. Bu. Yy, więc dobra. Od początku ogarnijmy cały apel. Beczkę penarium możemy stąd wziąć. Tutaj jest kolejny pilnik. Nie wiem, czy jest nam potrzebny. Yy, potrzebujemy to chyba schować. Więc to sobie schowajmy tutaj. Łyżka tutaj nie musi trafiać, łóżkę możemy wyrzucić. Schowajmy sobie pilniki. Pozostawiajmy to, weźmy taśmę kleją. Ojeju, tego mamy tutaj tego, tych nielegalnych przedmiotów sporo. Ajajajajaj. Zostawmy to, co jest dość niebezpieczne. Taśma klejąca, plakat, uchwyt. To weźmiemy, to komuś damy. Yy, z kim byśmy chcieli mieć lepsze relacje? A niechaj będzie Mandzio, to ci chyba dopełni to do pełna, będziemy mieli czterech kumpli. Spoko. Weźmiemy skarpetę, żebyśmy mogli zrobić to coś. Jestem gotowy, jakbyście mieli mnie przeszukać, panowie. Ja sobie posprawdzam, co tutaj mają na sprzedaż. Nie jest interesującego. Syberia Man i zniszczył, więc spoko. Nie jest źle. Potrzebujemy do tej pory i tak jednak znaleźć kilof do mojego masterplanu. Potrzebujemy pobić strażnika, co możemy chyba na tym etapie zrobić, ale zrobimy to po, po troszeczkę, w momencie kiedy troszeczkę mięśni nabierzemy, tak? Bo boję się o skutki takie mogą być. Jeżeli mnie pobiją z tym staffem, ja go cały stracę, a mam ulepszone sobie fajne rzeczy, to, to będzie troszkę słabo. A wiecie, no wolałbym mieć większą pewność, że to wyjdzie, tym bardziej, że będę musiał mieć przy sobie talk kosmetyczny, znaczy ten kit cały do odciśnięcia klucza. Um, i stracę go tak samo jak, no obydwie jego odciski, odlewy. I to będzie przykre, jeżeli mnie wtedy pobiją. Więc muszę być pewien, że dam radę kogoś sklepać i że mnie nie złapią.
Co tego tak dużo? Jak, jak ja starałem się grać, to tyle się nie zdarzało. Taśm klejących i tak dalej, a teraz jest wszystko. To... Taśma klejąca kolejna. Weźmiemy jedną, I guess. Wybielacz już nam niepotrzebny, to mamy załatwione. Nikt nie ma mydła. Jestem zawiedziony, że nikt nie ma mydła. Kitty Strangler, co tam masz? Nic sensownego. Za to są widelce. Widelce, nie nóż! Dobra, to skarpetkę zostawimy. Kiedy <laughs> zostawimy tę skarpetkę, tak. Kiedy indziej ją sobie weźmiemy. Czy jest tutaj ktoś jeszcze? Bo czasami dwie osoby może pobić. Nie, tylko jedna. Spoko. To sobie leż dalej. Mam to gdzieś. Więc ja troszeczkę sobie siły powtórzę. Dobra, ja sobie troszeczkę tutaj nadrobię siły, bo pracy i tak nie mam. Jestem bezrobotny, co przechodzi na to, że mam dużo czasu. A z questów i tak mogę wydobyć dostateczną ilość pieniędzy, żeby cokolwiek tutaj kupić i, i tak dalej. Więc easy. Potrzebuję siły i inteligencji. I tym się teraz zajmę. O Jezu, jak się ciężko tak klika. Już zrobiłem trzydzieści siedem powtórzeń, trzydzieści osiem i już nie mogłem, nie czułem palcy na tyle, że mi się tak strasznie mieszały, że klikałem dwa naraz. To jest męczące. Na klawiaturze to się klika Q i E, jeżeli gracie w, w pecetową wersję, na konsoli jest ciężej, bo się te triggery klika. Jej, ale to w palcach miesza, ale dziwne uczucie. Dobra, Syberia Man, niech ci będzie, masz tą beczkę penarium, jeżeli będzie jak najwięcej osób w najlepszych stosunkach, to będzie świetnie. Nespot. Nespot. A masz, niech ci będzie, no. Mamy, mamy samych kolegów tutaj, teraz to dopiero mam gang. Ten ostatni gang, co miałem, to nie jest gang, teraz to jest gang. Pięć. Pięć osób? Pięć. Czas na ćwiczenia, a ja nie mam siły. No zaraz się tam zjawię na chwilę. Ja się tutaj pouczę trochę, poczytam. Dokształcę się, żebym mógł stąd jakoś wyjść. Tak, tak czytam sobie właściwie. Poradnik, jak uciec z więzienia. W ogóle, jakie tam muszę mieć książki w tej bibliotece, że przez czytanie wzrasta moja inteligencja na temat tego, jak uciec z więzienia. Co oni tam muszą mieć do czytania? Nie wiem. Tak jak mówię, no jak uciec z więzienia, albo nie wiem, jak... Jak zrobić kilof tak, żeby strażnicy się nie zorientowali. Dajemy, no nie dajemy, no kurde, ja chciałem coś kupić, a nie... Wiśnie, my kumplami nie jesteśmy. Uuu, drama. Nie do... <laughs> Dobra, nie, to skoro nie masz nic, to trudno. Staszek, co ty tam masz? Nikt nie ma łomu.
Rudolf Cringe. Mogę go pobić tutaj. Spróbujmy. Ale potrzebuję... Nie, nie mogę go pobić, bo potrzebuję kitu do tego. Shit. Tu musiałem zebrać moich koleżków, złapać go gdzieś w pomieszczeniu jakimś. Mam, mam, mamy popołudniowe okienko. Mandzio, czy my jesteśmy kumplami, tak? Bo nie pamiętam. Chyba tak. Tak. Trzy osoby. Dobra. Zniszczu chyba też, nie? Serek. Ale mam gang. O kurna. Dobra, możemy sobie zostawić widelce tutaj. Myślę, że mogę sobie ulepszyć obcążki na tym etapie. Jeszcze trzech punktów inteligencji mi brakuje. No dobra, trudno. E, ale to nie zmienia faktu, że... O, o w mordę, ale się zesrałem, nie? Ale się zesrałem. E, to nam jest niepotrzebne, więc nie ryzykujmy utraty tego. Idziemy klepać. Mam nadzieję, że jeżeli ja zacznę bić, to oni też od razu. Co oni się biją? Ale oni się muszą nie lubić, nie? Mydło. No dobra, no mydło, super. Dildo Vagins, nie go chcemy pobić. Chcemy pobić... Ty kim jesteś? Zniszczu. Pięć osób. Ale mam ga... Ale mam gang, ludzie. E, derby, nie, jego nie chcemy pobić. Szukamy... Ze Staszkiem jesteśmy kumplami, bo nie jestem pewien statystyki. E, daleko nam do kumpli. Sorry, Staszek. E, naprawimy to. Rudolf Cringe, za tobą podążamy, ponieważ ciebie chcemy sklepać. Chociaż mogę was wszystkich nasłać, żebyście spuścili mu w pierdziel. Wow! I ma czerwony klucz! To jest dokładnie ten, którego potrzebujemy. O, ludzie! To było dobre, że wystarczy ich nasłać. Wytwarzaj. Wytwarzaj. I oddajemy ci twój klucz. Nic się nie zdarzyło. Ja nic nie zrobiłem złego. Jestem czysty jak łza. I ten czerwony klucz nam się przyda do tej furtki. Będziemy mogli tam przejść spokojnie. Mamy dwa czerwone klucze już na tym etapie, więc spoko. Ludzie, możliwe nawet, że w tym odcinku będziemy mogli uciec. To jest bardzo prawdopodobne. Jak dostaniemy kilof, to na sto procent będziemy mogli uciec. Serio, każde więzienie w dwa odcinki załatwię? Ej, to będzie słabe. Czy słabe? Dobre, no ale...
Może jednak czasami lepiej byłoby tak na pół ślepo jechać z tymi więzieniami. Może. Może zacznę jakieś więzienia, zacznę jakiś plan ucieczki yy, sobie robić i może przedstawię go na odcinku i tak zaczniemy następne więzienie, żeby nie było za łatwo? Co sądzicie? Napiszcie, bo ja... Coś sądzę, że to jest za łatwo, wiecie, nie chodzi o ilość odcinków, ale mam wrażenie, że jest za łatwo. Tak teraz. Po co mi to żyletko? Nie chciałem jej brać. O cholera, zabrałem coś komuś. Wyjście, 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 out. Nie potrzebuję już waszych usług, dziękuję. Potrzebuję na tym etapie... Uuu, dużo inteligencji. Więc dzisiaj nie uciekniemy. Potrzebuję inteligencji! Dużo! Serek, ojeju, biedny, pobili go. Ale mydła to wszyscy przy sobie mają. O, kolacja jest! Oh shit. Teraz będzie kolejny, kolejny moment, kiedy trzeba będzie pracować. Na kolacji już byłem, więc idę po prostu się dokształcać. Tu trochę szybciej mi się energia odrestaurowuje, więc postoję trochę tutaj. Idę szybko się uczyć. Potrzebuję sporo punktów inteligencji. Kurde, czy mi się to dzisiaj uda, czy nie? To może być troszeczkę za szybki skok na głęboką wodę. Mam sześćdziesiąt sześć inteligencji. Ale to dalej mi nie starczy, żeby zrobić kilka rzeczy, więc potrzebuję sobie trochę tej siły odnowić. I jeszcze w trakcie kolacji, po, wieczornego apelu potrzebuję się trochę douczyć. Myślę, że może nie będziemy tak raszować tego, może nie będziemy od razu uciekać z tego więzienia, uciekniemy dnia następnego, bo mam zebrane wszystkie potrzebne przedmioty, prawie. Większość. Mam zebrane coś, co jest potrzebne, ale mogę zebrać jeszcze więcej, żeby mieć większą pewność, jakby coś poszło nie tak. E, więc wolę to zapisać. Zapis jest w momencie, kiedy kładę się spać, więc wolę zapisać, bo jeżeli stracę wszystko, będę musiał znowu pobić funkcjonariusza, to będzie słabo. Funkcjonariusza? No klawisza po prostu, wiecie o co chodzi. Ale jest okej. Jest bardzo okej. Um, inteligencja siedemdziesiąt dwa. Dowalmy do siedemdziesięciu pięciu i tyle. A nie starczam do siedemdziesięciu pięciu, a nieważne, dobra, trudno. Um, odlew klucza, jeszcze siedem punktów inteligencji. O szlak, pójdziemy na te prysznice. Po prysznicach jest apel. A ja potrzebuję tutaj od, odrestaurować moje, moją siłę. Nie, nie, nie dajemy. Nie, nie trzeba. Latarka, tak dalej. Nie, serek, nie dajemy. Nie. Taśma klejąca, młotek, nikt kilofa nie ma. Tam ktoś leży, czy mi się wydaje?
Nie mam pojęcia. Okej, sto procent. To ja muszę jeszcze szybko się dokształcać. siedem punktów inteligencji, czyli siedem czytań, czytań książek. Chyba. Zaraz zobaczymy. Inteligencja siedemdziesiąt trzy. siedemdziesiąt cztery, tak, siedem jeszcze. Czyli do osiemdziesięciu musimy dobić, szybko. Nie wiem, kogo przeszukuję, więc mogę mieć problem. Oh shit, mogę nie zdążyć. Jest bardzo prawdopodobne, że nie zdążę. Come on. Jeszcze dwa. Mogę zdążyć, come on. Muszę. Nie wiem, kogo będę przeszukiwać, więc od razu lecę wszystko chować, bo mogę nie zdążyć się dowiedzieć. Prawdopodobnie nie zdążę się dowiedzieć. Zaraz spróbujemy to zrobić, bo teraz mi czas nie leci. Mogę zrobić, jest, okej. Wieczorny apel. Czy zdążę na niego przyjść, żeby nie zostać w pierdzielu? Jeżeli nie będziemy na apelu, to jest poważny problem. Nie wiem, kogo idą sprawdzić, nie wiem, kogo idą sprawdzić, nie wiem, kogo idą sprawdzić, więc schowajmy wszystko. Oni zaraz tutaj przyjdą, jeżeli mieliby sprawdzać, więc mundur strażnika, taśmy klejące miałem od chuja. Um, możemy zrobić drugie obcążki na szybko, żeby zajmowały mniej miejsca, a to nam nie będzie potrzebne, mamy za dużo tych rzeczy. Możemy je nawet ulepszyć, żeby uzyskać więcej miejsca. Panika, bardzo. To weźmiemy i chyba jesteśmy czyści. Nikt tu nie przychodzi? Spanikowałem trochę, ale mamy klucz. To jest dobre, mamy klucz. Chyba nie, chyba nikt nie przyjdzie. Jak będzie szedł, to najwyżej na, na szybko skoczę do biurka. Mamy klucz, to jest najważniejsze. Mamy drugi odlew tego klucza, więc będziemy mogli zrobić jeszcze um, z zapalniczki. Jeżeli Staszek ma grzebień, to możemy go stopić, ewentualnie szczoteczkę do zębów. Nie ma nic takiego. Troszkę szkoda. No ale mimo wszystko mamy obydwa klucze. Dobra, więc w tym odcinku na razie koniec. Sporo zrobiłem, jesteśmy bardzo blisko ukończenia tego więzienia. W następnym będziemy uciekać. Będziemy próbowali uciekać. Nawet kilka razy, jeżeli będzie trzeba. Ale uciekniemy, bo to już jest... O ile o czymś nie zapomniałem istotnym, to na pewno to jest już przesądzone, że uciekniemy. E, także to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, do zobaczenia w następnych. Na razie!
I was just thinking out loud. So that's what this is about.